Kolejne pytanie chciałbym skierować do pana prezesa Frączka. Panie prezesie, proszę o komentarz z perspektywy firmy, która już bierze aktywny udział, podobnie jak PKN Orlen, tylko trochę z innej strony, w transformacji polskiej energetyki. Jak pan widzi, biorąc pod uwagę państwa doświadczenia, polską drogę do neutralności klimatycznej?
Tak, jako firma EKO-KONSULT będąca częścią grupy technologicznej ASE bierzemy aktywny udział w transformacji polskiej energetyki i chemii. W związku z czym rzeczywiście dobrze Pan to nazwał, jest to dosyć duże wyzwanie. Największym problemem neutralności klimatycznej kraju jest specyfika źródeł wytwarzania energii elektrycznej i cieplnej, tak jak tutaj przedmówca wspomniał, bazująca generalnie na węglu kamiennym i węglu brunatnym. Do roku 2025 kończą się dopłaty do elektrowni emitujących powyżej 550 kg dwutlenku węgla na megawattogodzinę. W związku z czym oznacza to konieczność wyłączenia większości bloków jednostek wytwórczych energetycznych na południu kraju, co będzie pogłębiało deficyt mocy, niezależnie od scenariusza rozwoju tej mocy i dochodzenia do limitów emisji dwutlenku węgla. Kolejnym problemem, jaki się nasuwa, czy zadaniem do rozwiązania jest na pewno kwestia przesyłu tejże energii poprzez sieci przesyłowe energetyczne 400, 220, 110 kV i sieci dystrybucyjne, które charakteryzują się w tej chwili pewnym zapóźnieniem technologicznym, bardzo długim okresem eksploatacji, co za to idzie stosunkowo wysokim współczynnikiem, że tak powiem, awaryjności tych linii i trudnościami w osiągnięciu wymaganych parametrów jakościowych energii dla niektórych odbiorców końcowych, szczególnie tam, gdzie ta sieć jest, ta gęstość sieci jest ograniczona, mówimy tutaj o Polsce północno-wschodniej czy też północnej. Oczywiście rozwiązaniem przyszłościowym jest w dalszym ciągu kontynuowanie poprawy efektywności energetycznej kraju, bo to zawsze mniejsze odbiory powodują mniejsze zapotrzebowanie na energię oraz produkowanie energii elektrycznej ze źródeł nieemisyjnych. Tutaj mówi się właśnie o OZE, odnawialnych źródłach energii, czyli farmy wiatrowe i fotowoltaika na lądzie, jak i znaczącym krokiem na pewno będzie budowa wspomnianych farm wiatrowych na morzu. Przy czym nieodłącznie należy pamiętać o zagwarantowaniu stabilizacji tejże energii produkowanej przez odnawialne źródła energii, tak zwanego backupu, którego w tej chwili musimy pilnie poszukiwać.
Bądź też magazynować tą energię za pomocą technologii, które są w tej chwili dopracowywane i badane, bądź też przetwarzać tą energię elektryczną na przykład za pomocą procesów elektrolizu na wspomniany tutaj wodór, tak zwany czysty, zielony wodór, który może służyć do różnych celów, w tym do tankowania komunikacji miejskiej, gdzie też tutaj zarówno i PKN Orlen, jak i Grupa Lotos przystąpiły do tychże projektów i starają się je realizować. No i pozostaje jeszcze wspomniany gaz jako paliwo przejściowe, przy czym tu znowu należy pamiętać, że część naszego kraju nie jest zgazyfikowana wystarczająco, stąd z 33 z 55 najbardziej zanieczyszczonych miast znajdują się właśnie w Polsce. Zapotrzebowanie na gaz ziemny rocznie dochodzi do 20 miliardów metrów sześciennych rocznie. Większość była sprowadzana z kierunków wschodnich, Ukraina, Rosja. W tej chwili, jeżeli chodzi o gaz skroplony ze Stanów Zjednoczonych, Kataru czy Norwegii, mamy możliwość transportowania przez gazoport w Świnoujściu i stąd też inwestycje, w których również bierzemy aktywny udział, dotyczące rozbudowy między innymi gazoportu w Świnoujściu, zlokalizowaniu pływającego terminala gazu skroplonego w Zatoce Gdańskiej, czy budowa rurociągu podmorskiego Baltic Pipe, który umożliwi podłączenie złóż norweskich do naszego systemu energetycznego.
Panie prezesie, myślę, że gaz jako ta konkluzja gazu jako paliwa pomostowego na drodze do osiągnięcia neutralności klimatycznej to jest właściwa puenta tej słusznej diagnozy wyzwań, jakie stoją przed polską energetyką.